Dzień dobry, ja nazywam się Szymon Kozłowski, witam Państwa bardzo serdecznie. W tej chwili jesteśmy na żywo na antenie, a ja znajduję się przy ulicy Słowiańskiej trzydzieści sześć B, dokładnie w gabinecie bardzo modnym, niezwykłym i takim, o którym dzisiaj Państwu opowiem. Mam nadzieję, że będzie się Państwu podobała nasza rozmowa, bo dużo ciekawych szczegółów przed nami. Jesteśmy dokładnie w gabinecie DYNASPLINT, właśnie przy ulicy Słowiańskiej, ale nie jestem sam. Ze mną współwłaściciel gabinetu DYNASPLINT, doktor Maciej Nowak. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam serdecznie państwa.
Dziękujemy serdecznie za zaproszenie. Cieszymy się, że w tej chwili na żywo możemy być tutaj razem z widzami telewizji W T K i opowiedzieć o tym, gdzie się znajdujemy, co tutaj Państwo robicie i jak wielki wkład w zdrowie poznaniaków macie. Panie doktorze, może na początek kilka słów o tym, gdzie jesteśmy i jaka historia tegoż wspaniałego miejsca.
Tak, oczywiście po raz kolejny witamy naszych telewidzów z W T K, którzy towarzyszą nam już od kilku lat w różnych eventach, które organizujemy. Znajdujemy się w Centrum Medycznym DYNASPLINT, które jako pierwszy niepubliczny zespół opieki zdrowotnej powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Więc rys historyczny jest już taki troszeczkę długi, natomiast nasza działalność skupiała się na początku na medycynie sportowej, potem została rozszerzona na inne działania, o których oczywiście za chwilkę Państwu powiem. Nasza siedziba jest nową siedzibą. Staramy się wypełniać wszelkie standardy nowoczesności medycyny i mam nadzieję, że po tej wizycie krótkiej, którą zaraz Państwu zaprezentujemy, ilość naszych zwolenników nie zmaleje. Bardzo dziękujemy za przyjęcie naszego zaproszenia, które troszeczkę trwało, ale cieszę się, że jesteśmy razem.
Ja myślę, że przede wszystkim jesteśmy razem i przede wszystkim przyjeżdżając tutaj do Państwa, no widać tutaj już od samego rana ruch, dzieje się tutaj. No i my dzisiaj dla Państwa też niespodziankę mamy, a to za chwilę. Panie doktorze, może pokażmy naszym telewidzom, jak wygląda, jak wygląda ten nowoczesny gabinet.
Bardzo proszę.
Macie bardzo dobrą lokalizację. Tutaj bardzo dobrze dojechać, właściwie chyba z każdego miejsca Poznania.
Lokalizacja jest bardzo dobra, jest to środek centrum Poznania. Troszeczkę e, pojawiły się przejściowe kłopoty z parkingiem, no ale wiadomo, rozwój e, Poznania jest tak dynamiczny, że wolne place co chwilę są e, zabudowywane, stąd e, przejściowe kłopoty, ale myślę, że o tym będzie. Te gabinety, które tutaj w tle widzimy, za chwilkę zostaną Państwu zaprezentowane. Nasza działalność skupia się na dosyć szerokiej gamie różnych tematów medycznych. Generalnie szeroko rozumiany temat ortopedii i narządu ruchu jest przewodnim tematem, który tutaj, tutaj funkcjonuje. Pozwoli pan redaktor, że zajmę swoje standardowe miejsce.
Z przyjemnością.
Szanowni Państwo, to jest tak, że powstaliśmy na początku jako sensu stricto medycyna sportowa. No ale każdy sportowiec ma przecież dzieci, rodziców, braci, siostry i dlatego wymyśliliśmy taką koncepcję profilaktycznej opieki pod hasłem profilaktyka trzech pokoleń. Co to znaczy? No bo to takie, takie pytanie. To jest taka filozofia, że jeżeli zaczniemy dbać o młodych, którzy czerpią wzorce ze swoich rodziców, a przekazują opiekę i dobre wzorce swoim dziadkom, to znaczy, że ta profilaktyka prozdrowotna będzie się sprawdzała. Ja myślę, że w Polsce skupiamy się za dużo na leczeniu, a za mało na profilaktyce. I taka idea przyświecała nam tutaj. Stąd bieg czekoladowy. Nasz event, który już od dziesięciu edycji funkcjonuje. Również dziękujemy bardzo. Telewizja W T K jest naszym wiernym partnerem tego biegu. Jest to bieg trzech pokoleń. Dzieci biegną na sto metrów, ich rodzice, którzy dają dobry przykład prozdrowotny, biegną na pięć kilometrów, a dziadkowie idą na kijkach i to jest idea, którą wymyśliliśmy sobie, ona funkcjonuje. Żeby pokazać Państwu, jak to w praktyce wygląda, czym się zajmujemy tutaj, to musiałbym powiedzieć, że zajmujemy się właściwie szeroko rozumianą profilaktyką, ale też leczeniem narządu ruchu. Prowadzimy ostrzykiwania stawów kolanowych, mamy nowoczesne metody biologiczne w postaci ortokinę oraz czynnika osoczowego, czyli robimy leki z pacjenta krwi, które potem następnie w warunkach sterylnych gabinetu zabiegowego podajemy. I mamy też również takie nowoczesne metody sztucznych endoprotez stawu kolanowego w oparciu o preparat Noltrex. Związane to jest na przykład z oczekiwaniem pacjenta na endoprotezę, związane jest to z tym, że pacjent kardiologiczny nie może być operowany w trybie pilnym, a ma duże dolegliwości stawów kolanowych czy biodrowych. Jedną z najważniejszych gałęzi Centrum Medycznego DYNASPLINT, który to jest firmą zdecydowanie rodzinną. Działamy tu szeroko rozumiani bracia, siostry, mężowie, szwagierki i ich dzieci, czyli następne pokolenie, które za chwilę przejmie po nas schedę, nadal wciela w życie filozofię profilaktyki, a potem leczenia. Nie ma profilaktyki bez prawidłowej diagnostyki. W związku z tym chciałem Państwu pokazać, jak mniej więcej wygląda nasza diagnostyka, która prowadzi potem do ewentualnych korekcji w obrębie narządu ruchu. Badamy na podoskopie, to jest taka, taka działalność, która pokazuje nam, w jaki sposób linia naszego ciała, zarówno dotycząca stawów skokowych, a więc tego nośnika podporowego, odbija się na podoskopie.
No proszę.
Diagnostyka podoskopowa jest bardzo stara, została wprowadzona jeszcze przez naszego mistrza, pana profesora Dege w latach pięćdziesiątych jako ocena przylegania stopnia stopy do podłoża, ale również została rozszerzona w związku z tym, że współpracujemy z jedną z największych korporacji nowozelandzkich i światowych, jeśli chodzi o dynamiczne wkładki, została rozszerzona jako Formthotics Medical System, czyli system prewencji i korekcji stawów skokowych i narządu ruchu. Widzimy, jak układa się stopa. Możemy stanąć na jednej nodze i przeprowadzić testy funkcjonalne tej stopy. Tych testów funkcjonalnych jest pięć. Oceniamy stopień napięcia rozcięgna podeszwowego, oś kończyny i stopień stabilności stawu skokowego. Stanie na drugiej nodze mówi nam o symetrii obciążania, Tu akurat jest w miarę dobry obraz. I trzeci, ostatni fragment testu mówi nam o tym, jak stajemy na palcach na przodostopiu. To jest bardzo ważne w profilaktyce haluksów, które powinniśmy już monitorować od młodego wieku, bowiem coraz więcej nieprawidłowego obuwia stwarza kłopoty w postaci płaskostopia poprzecznego. Uzupełnienie tego, te, tego badania jest badanie komputerowe na platformie pedobarograficznej, które zaraz Państwu tutaj zaprezentujemy. Jest to badanie, które w sposób absolutnie obiektywny pokazuje, w jaki sposób mamy możliwość przygotowania potem następowo wkładek z korekcją.
Już teraz w tej chwili z nami magister Zuzanna Gawłowicz, fizjoterapeutka. Pani magister, gdyby była pani tak uprzejma opowiedzieć nam, co w tej chwili się dzieje, co w tej chwili widzowie W T K widzą.
To badanie pozwala ocenić statyczne obciążanie stóp, jakie obciążenia znajdują się na każdej ze stóp, ze stóp, na ich częściach, czy na pięcie, czy na śródstopiu, która ze stron obciążana jest bardziej.
Mhm. Zakładam, że jest to bardzo ważne badanie, które pozwala kompleksowo pokazać stan zdrowia i u Państwa można to zrobić, no, przychodząc tutaj po prostu na ulicę Słowiańską trzydzieści sześć. Ale wiemy dobrze, pani magister, bardzo dziękuję za tą informację i wiemy dobrze, że tutaj również przy ulicy Słowiańskiej trzydzieści sześć B dzieje się bardzo dużo, nie tylko podoskopia, nie tylko fachowe porady, ale oprócz tego oczywiście także fizjoterapia. Pan magister Jacek Kubicki razem ze mną. Dzień dobry, panie magistrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan magister odpowiedzialny tutaj jest za zespół fizjoterapeutów w DYNASPLINT. Panie magistrze, jak to wygląda u Was w DYNASPLINT z fizjoterapią?
Mamy bardzo szeroki wachlarz zabiegów, które wykorzystujemy przede wszystkim do leczenia pacjentów. Pozwolicie Państwo, że oprowadzę teraz po centrum medycznym.
Będzie bardzo miło. Gdzie teraz się udajemy, panie magistrze?
Udajemy się teraz do części zabiegowej. Minęliśmy gabinet kardiologiczny, również gabinet, w którym dokonuje się, wykonujemy, powiedzmy sobie tak, pracę z pacjentem. Fizjoterapeuci indywidualną pracę z pacjentem wykonują w tym gabinecie. Przejdziemy teraz dalej. Zaprezentujemy część zabiegową naszego centrum medycznego.
A to bardzo ważne, na pewno bardzo ważna część waszego centrum medycznego.
Tak jest, tutaj wykonujemy zabiegi fizykalne.
Zobaczymy.
Zobaczymy, uzyskaliśmy zgodę pacjenta na to, żebyśmy mogli zajrzeć do pacjenta.
Zaglądamy. Dzień dobry.
W tym gabinecie wykonujemy zabiegi elektroterapii niskimi, średnimi mm, częstotliwościami prądowymi. Tutaj pan akurat w tej chwili ma regenerację stawu barkowego. Może zapytajmy pana o odczucia tego zabiegu.
Odczucia są dość intensywne, ale przyjemne. Czuć, że pracują mięśnie w tym obrębie, zdecydowanie czuć.
Ciekawa, ciekawa opinia, oznacza to, że po prostu nie musicie Państwo się bać żadnych z tych urządzeń, bo tacy specjaliści jak magister Jacek Kubicki czuwają tutaj nad, nad tym wszystkim. No i jak słyszeliście Państwo właśnie od pana, który w tej chwili ma tutaj dokonywany zabieg, wszystko jest ok i nawet jest to przyjemne.
Bardzo przyjemne. Wykorzystujemy szeroką gamę zabiegów elektroterapii często do przygotowania pacjenta do pracy indywidualnej terapeuty, która odbywa się w gabinecie, polegającej wtedy na pracy manualnej z barkiem, ze stawem, z kręgosłupem. Elektroterapię wykorzystujemy na stawy, tak jak tutaj staw barkowy, na grupy mięśniowe, na plecy. Często pacjenci przychodzą do nas zmęczeni. Zaprezentuję jeszcze Państwu bardzo szybko
Bardzo dziękujemy panu, dziękujemy serdecznie, a my jedziemy dalej. Zobaczmy, co mamy tutaj jeszcze w DynaSplint.
kolejny nasz sztandarowy zabieg, czyli bardzo szybko pokażemy też za zgodą pacjenta, jak wykonywany jest zabieg.
Dzień dobry.
Doktor Bartosz Trawiński wykonuje zabieg fali uderzeniowej. Może ja podejdę i pokażę, zapytam o odczucia pacjenta, jak to wygląda.
No, czujemy delikatne takie impulsy, które są bardziej odczuwalne w miejscach, które właśnie są problematyczne. To też pozwala fajnie zlokalizować to miejsce, które jest najbardziej newralgiczne.
Dziękuję ślicznie, Bartku. Ja tylko zapytam, na co wykorzystujemy falę uderzeniową?
Oddziaływania fali uderzeniowej wykorzystujemy w aspekcie przeciwbólowym i regeneracyjnym. Zmniejszamy po prostu napięcie mięśni oraz zwiększamy ukrwienie. Zwiększone ukrwienie powoduje, że zwiększony metabolizm w komórkach powoduje lepszą regenerację tkanek po zabiegu.
Dziękuję serdecznie. Szybciutko pokażemy jeszcze nasz sztandarowy, sztandarowy gabinet, w którym dalszy proces wykonywania wkładek indywidualnych termoplastycznych się odbywa.
Bardzo dziękujemy. Zobaczmy.
Bardzo proszę.
A. Tutaj również chcemy Państwu pokazać przede wszystkim te wkładki specjalistyczne, które oczywiście tutaj w DynaSplint można nabyć, można się zaopatrzyć. Dzień dobry, witamy serdecznie ponownie. Nasza mała bohaterka dzisiaj również z nami. Może pozwolę sobie przejść tutaj z boku i kilka słów może zapytać o te właśnie wkładki.
Nasze wkładki są wkładkami termoplastycznymi, indywidualnie dopasowanymi do kształtu stopy, do zaburzeń patologii, jakie występują w stopie pacjenta oraz w stawach kończyn dolnych. Dzięki temu, że nasze wkładki są termoplastyczne, dopasują się dokładnie do kształtu stopy i wtedy mogą ulec po prawidłowej korekcji specjalnymi klinami, tak aby, żeby, tak aby prawidłowo ustawić stopę. Posiadamy różnego rodzaju szeroką gamę wkładek, od wkładek standardowych występujących w trzech kolorach: niebieskim, czarnym i czerwonym, stanowiącym o ich stopniu twardości, przez wkładki Love Volume, czyli wkładki, które idealnie nadają się do butów eleganckich, butów kobiecych. Wkładki sportowe są to wkładki nisko profilowane z dodatkową warstwą pianki, która jest specjalnie zastosowana do sportowców, oraz wkładki dziecięce, juniory, wkładki przeznaczone dla dzieci od trzeciego roku życia. U naszej pacjentki wykonamy wkładki standardowe, wypro-, wysoko wyprofilowane na podłóg przy, przyśrodkowy stopy oraz wyprofilowane podpięte tak, żeby ją ustabilizować. Całość wygląda tak, że wkładamy, dopasowujemy najpierw wkładki do rozmiaru stopy pacjenta, buta. Będziemy je teraz nagrzewać. Podlegają one obróbce termicznej, dzięki czemu robią się miękkie, elastyczne.
Ja tylko dodam, że jest to przedostatni etap pracy z pacjentem po diagnostyce podoskopowej, po diagnostyce na, na baropodoskopie. Wykonujemy tutaj wkładki i następnie stąd pacjent udaje się do gabinetu, gdzie ma dokonaną końcową korektę wkładek.
Czyli wszystko profesjonalnie i rozumiem także dla małych pacjentów tutaj miejsce jest jak najbardziej godne polecenia.
Tak jest. Wkładki mamy od bardzo małego już rozmiaru. Jeżeli tego wymaga sytuacja, zaopatrujemy małych pacjentów już nawet od osiemnastego dwudziestego miesiąca życia.
No to świetnie, tym bardziej, że to za chwilę właściwie będzie gotowe. Jak długo trwa taki proces przygotowania?
Bardzo krótko, ten proces około trzydziestu minut, wkładki są już gotowe. Teraz Bartek dopasuje.
Założymy.
No to musisz od razu nam powiedzieć, jakie wrażenia.
Ciepło.
<laughs> Na pewno ciepło, ale zakładam, że pewnie będzie też wygodnie, o co za chwilę zapytamy, no bo przecież jak inaczej może być, będąc w tak profesjonalnym miejscu. Zobaczmy.
Chwilkę usiąść.
Teraz ważne jest to, żeby odpowiednimi ruchami dopasować wkładki do krzywizn stopy.
Pięknie. Oznacza to, że tutaj wszystko profesjonalnie pod okiem fachowców jest robione. Zresztą jak Państwo widzicie, tutaj nie ma miejsca na błąd, tutaj generalnie wszystko będzie idealnie. I już widzimy, że specjalnie, specjalnie dla, dla naszej małej pacjentki wszystko będzie za chwilę gotowe. Wkładki również nagrzane najpierw, później podczas tego właśnie specjalnego procesu pod okiem fachowców. Wszystko dobrze przygotowane właśnie tutaj w DYNASPLINT przy ulicy Słowiańskiej trzydzieści sześć. Jeszcze raz, jakie wrażenia już po dokonanym fachowym, fachowym oględzinach przez naszego drogiego magistra. Powiedz, jak się czujesz?
Przyjemnie i bardzo wygodnie.
No i chyba to jest najlepsza rekomendacja, zwłaszcza od takiej osoby, która jest przyszłością polskiego narodu, która będzie właśnie w tych wkładkach tutaj już ros-, rosnąć i jej stopy również będą zdrowe. Szybko jeszcze zapraszamy, drodzy Państwo, na zewnątrz. Pozwólcie, że pójdę pierwszy. Dziękuję bardzo.
Panie magistrze, udajemy się na koniec jeszcze. Tutaj razem będziemy z doktorem Maciejem Nowakiem. Zapraszamy, doktorze, bardzo serdecznie. I na koniec naszej relacji właśnie tutaj z DYNASPLINT chcemy jeszcze raz oddać głos współwłaścicielowi właśnie tego miejsca DYNASPLINT, doktor Maciej Nowak razem z nami. Panie doktorze, kilka słów na koniec dla naszych telewizów.
Bardzo się cieszę, że byliście Państwo gośćmi naszego centrum. Zobaczyliście, jak wygląda namiastka naszej pracy. Jeśli chodzi o te dynamiczne ortezy termoplastyczne stawu skokowego, a więc światową ortotykę, którą wykorzystujemy w różnych schorzeniach narządu ruchu, ale też przede wszystkim dla poprawy funkcji ruchowej. Możemy tymi ortezami wykonać bardzo wiele rzeczy przy dolegliwościach bólowych kolan, koślawościach u dzieci, wzrostowych problemach bólowych i tak dalej. Dlatego bardzo zachęcamy Państwa w oparciu o nowoczesne social media, które prowadzi już nasze następne pokolenie, do odwiedzenia Centrum Medycznego DYNASPLINT. Mam nadzieję, że osoby, które tu były, rekomendują nasze centrum jako miejsce, które spełnia oczekiwania dzisiejsze cywilizacyjne naszych pacjentów. I na koniec powiem taką sentencję, która jest używana przeze mnie właśnie dla dzieci, młodzieży, która nie do końca jest aktywna, że zestarzeliśmy się nie dlatego, że przestaliśmy biegać, tylko jesteśmy starzy, dlatego, że się nie ruszamy. Wiek biologiczny w stosunku do wieku metrykalnego niestety nie ma żadnego przełożenia. I tak bym to chciał tę puentą Martina Rotha, światowej sławy redaktora od biegów maratońskich, spuentować nasze dzisiejsze spotkanie. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Chciałbym Państwu przedstawić nasz cały zespół, który, bez którego ja osobiście jako właściwie no, ten tak zwany szef nie dałbym sobie rady, dlatego że końcowa, absolutnie końcowa sentencja mojego przyjaciela Bogdana Wente, z którym miałem przyjemność pracować ponad piętnaście lat, była taka, że nie lansuj się jako jednostka, rób tak, żeby inni chcieli podążać za tobą.
Świetne słowa i z tego miejsca oczywiście pozdrawiamy pana Bogdana Wentę. Ja, panie doktorze, tak. pięknie chciałem podziękować za tą rozmowę. Dziękuję za zaproszenie do DYNASPLINT.
Nie ma problemu, jesteśmy zawsze do dyspozycji W T K i naszych poznańskich oraz nie tylko poznańskich pacjentów.
I bardzo serdecznie drogich telewizów W T K do DYNASPLINT zapraszamy. Przypomnę, ulica Słowiańska trzydzieści sześć tutaj w Poznaniu. Ja państwu pięknie dziękuję za uwagę, dziękuję, że byliście państwo razem z nami i na sam koniec jeszcze na życzenie przedstawiamy zespół.
Bardzo uprzejmie proszę. To nasz zespół w całej okazałości, bez którego nie byłoby no, niewątpliwego sukcesu, jakim jest DYNASPLINT.
Pozwolę sobie jeszcze zaprosić jedną, jedną naszą dziewczynę. Zuza, zapraszamy.
Tak.
Bez Zuzy to nie da rady.
<laughs> Naprawdę widać, że u was jest tutaj świetna atmosfera rodzinna, że wszyscy tutaj nie dość, że bardzo profesjonalnie pracują, to jeszcze bardzo dobrze się czują właśnie dzięki atmosferze, która panuje tutaj w DYNASPLINT. Bardzo serdecznie dziękuję wam za to, że byliście dzisiaj razem z nami. Panu doktorowi oczywiście także. Państwu dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Do miłego zobaczenia.